Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Kolejny Wiedźmin, kiedyż to on się pojawi?
Za chwilę.
Chyba żartujesz.
Tak, bo w krótkiej perspektywie nic nam to nie da, a dalszej możemy nie dożyć.
Faktów na temat nowej gry, nowej sagi mamy dosyć mało, ale myślę, że jak się trochę pogłówkuje, to można całkiem sporo z tego wyciągnąć. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co myślę, że będzie w Wiedźminie trzy, co wiemy na sto procent i jaki jest najprawdopodobniejszy scenariusz.
Do jakiej wiedźmińskiej szkoły należałeś? Do cechu ślimaka?
Rozsiądźcie się wygodnie na kanapach i posłuchajcie. To, co wiemy na pewno, to to, że Wiedźmin cztery, znany też pod pseudonimem Polaris, nie wyjdzie szybciej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I kolejne dwie części wyjdą w ciągu trzech lat od ukazania się Polaris i będzie to trylogia, tak jak przygoda Geralta, więc prawdopodobnie przez wszystkie trzy części będziemy grać tym samym jednym bohaterem, którego dostaniemy. Oczywiście istnieje szansa, że tych bohaterów będzie kilku, tak samo jak jest w G T A pięć, ale przyjmijmy, biorąc pod uwagę to, jakie gry robią Redzi, że bohater będzie jeden. Na pewno nie będzie nim Wiedźmin z włosami bielutkimi jak twaróg,
Kudły masz jak twaróg bieluchne. Pojadłbym twarogu, oj, pojadłbym.
bo on jest emerytem w Corvo Bianco i jego historia już się dokonała, zakończyła się.
Pijemy sobie wino. Gramy w gwinta. Czasami w nocy podkradamy winogrona z winnic Anny Henrietty. Vesemir z pewnością by się przyłączył.
John Mamais, czyli jeden z producentów Wiedźmina trzy, powiedział w jednym z wywiadów, że Geralt może pojawić się w kolejnych częściach z tego uniwersum, ale muszą się porządnie zastanowić, jakby to wyglądało. Oczywiście będzie to uwarunkowane, w jakich czasach będą miały miejsce wydarzenia z kolejnej gry, no bo jeżeli po wydarzeniach z trójki, to ja bym widziała najprędzej Geralta jako jakiegoś legendarnego wiedźmina, którego wszyscy znają, albo też mentora, który przewodziłby innym, innym wychowankom. Jeżeli gra będzie miała miejsce w przeszłości, na przykład za czasów Vesemira, to Geralt mógłby być jednym z jego podopiecznych, podobnie tak jak Lambert i Eskel. Możliwości jest multum i wszystkie są chyba tak samo ekscytujące.
Krzyk młody w tysiąc sto dwunastym. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać panny.
Może jednak nie tak samo, ponieważ mi podoba się najbardziej teoria dotycząca Gantera O'Dima, zwanego Panem Lusterko. On może się pojawić i przed, i po wydarzeniach z gier. Zresztą pokazane zostało to na trailerze do Gwinta, że on mieszał w wydarzeniach na kontynencie już dawniej. Sugeruje się, że przyczynił się do tego, jak potoczył się los Emhyra oraz Nilfgaardu, a tym samym tak jakby doprowadził do narodzin Cirilli. Mógłby mieszać zza kulis, wpływać na innych bohaterów i wydarzenia w grze, pozostawiając nas w niepewności.
Co do jego intencji. Znaczy pewnie są złe, ale no może jednak byłby w stanie nas przekonać, że chce pomóc, o ile nie byłby głównym antagonistą. Chociaż to też by mógłby być niezły zwrot akcji. Jego obecność byłaby oczywiście odczuwalna, ale rzadko bezpośrednia, co dodawałoby elementu napięcia i niepokoju. W jednym z zakończeń dodatku odchodzi wesoło pogwizdując, natomiast w drugim Geralt niby go odsyła w diabli, ale jeśli wierzyć tłumaczeniom tekstu, który wypowiada, to grozi i nam, i Wiedźminowi, że jeszcze powróci. Jesteś prymitywny, głupi, wydaje ci się, że mnie pokonałeś, ale mylisz się. Mnie nie da się zabić. Powrócę. Dlatego chciałabym wierzyć, że rzeczywiście tak będzie i zobaczymy go w kolejnym Wiedźminie, w kolejnej trylogii. A może pojawiłby się w jakimś questie pobocznym. Otrzymalibyśmy serię skomplikowanych i moralnie dwuznacznych questów pobocznych. One mogłyby mieć jakieś dalekosiężne konsekwencje dla świata gry i decyzji, naszych decyzji. Zawsze mógłby też występować jako taki wieloznaczny doradca. Po prostu oferowałby nam dwuznaczne rady, a co my byśmy z nimi zrobili, to już nasza sprawa. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły na ten temat lub w ogóle jakiekolwiek teorie dotyczące kolejnego Wiedźmina, to oczywiście ja was zachęcam, żebyście pisali. Po to ten film też powstał. Na oficjalnej grafice, która ukazała się dwudziestego pierwszego marca, widnieje potwierdzony przez jednego z Redów, Roberta Malinowskiego, medalion w kształcie Rysia, więc wbrew różnorakim i różnobarwnym teoriom nie jest to żaden dokoksowany kot, tygrys, manticora, pantera, flop.
Żubr, bóbr, kurwa, łoś, lis, wilk, kuna.
Medalion, jak widzimy, jest niedbale rzucony w śnieg, tak jakby ktoś go tam specjalnie zostawił albo zgubił, co sugeruje, że akcja albo chociaż jej część będzie miała miejsce w jakiejś zaśnieżonej, chłodnej, kąsającej policzki krainie. Może być to Kovir i Poviss, a może białe zimno jednak nie zostało zniszczone i objęło cały kontynent. Kto wie? Wiedźmińskie medaliony nie biorą się przecież też znikąd, więc pewnie chodzi tutaj o jakąś nowo powstałą lub zapomnianą szkołę cechu Rysia, do której należą jacyś sekretni, tajemniczy wiedźmini, o których nic na tę chwilę nie wiemy. Redzi w tym samym czasie tworzą nie tylko Polarisa, chociaż większość teamu jest rzeczywiście skupiona na tej grze, to oprócz tego rozwijane jest uniwersum Cyberpunka, powstaje nowa franczyza, remake Wiedźmina jeden. Jest też projekt Sirius, który również będzie miał miejsce w uniwersum wiedźmińskim i ma niby dotrzeć do nowej widowni, więc zakładam, że będzie to związane z jakimiś elementami multiplayerowymi. Kto wie, być może w tym kolejnym Wiedźminie też będą jakieś elementy. Z tego co wiem, Redzi nie planują tworzyć gier wyłącznie multiplayer, tylko byłby to dodatkowy tryb obok single player.
What's this, you piece of shit? What's this?
Najważniejsze dwa pytania, które się nasuwają, to kim będzie główny bohater, czy też bohaterka, no i gdzie to wszystko się będzie odbywało. N P C z którego kraju tym razem mają ucierpieć różne plagi i wojny, żeby graczowi było lepiej.
Mnie nie przestraszysz. Nie?
Co kurwa?
Zacznijmy od bohatera. Taką pierwszą predykcją, która pojawia się wszędzie, to oczywiście Ciri jako główna bohaterka. Płynie za tym kilka przesłanek, nie są to słowa tak po prostu rzucone na wiatr i postaram się je wam teraz przedstawić. Otóż szkoła Rysia to może być połączenie medalionu kota, który Ciri przy sobie nosiła, a miała go już w sadze, jak wiemy, oraz jej takiego lekkiego stylu poruszania się, no bo jest kobietą, więc wiadomo, że styl szkoły niedźwiedzia raczej by jej nie podpasował, oraz oczywiście szkołę wilka, z której pobierała nauki i której członkowie są jej rodziną. Właściwie to zostało już ich bardzo niewielu. Zakończenia Wiedźmina trzy mogłyby zbiec się w jakimś jednym miejscu. Mamy trzy zakończenia, jeżeli chodzi o Ciri, czyli zostaje ona cesarzową, wiedźminką lub ginie w niewyjaśnionych okolicznościach. Celowo nie mówię, że umiera, bo tego tak naprawdę nie wiemy. Mało tego, są pewne podejrzenia, że ona tak naprawdę nie zginęła wbrew słowom Geralta. Jednym z nich jest gobelin, który tka prządka, który przedstawia wieżę mewy oraz szybującą jaskółkę. A także coś, co ja zauważyłam i chyba nie widziałam, żeby ktokolwiek o tym wspominał, to w czasie, gdy Geralt zwierza się wilkołakowi na zakończenie gry, że no, jest taki smutny, jest oburzony, że jego córka nie żyje, to w tle widać spadającą gwiazdę.
Nie przejdzie. Moja córka nie żyje. Moja córka...
Tak jakby ktoś lub coś podpowiadał nam, że wcale nie, że ta iskierka nadziei jeszcze nie wygasła i że Ciri może gdzieś tam być, ale z jakiegoś powodu może nie chcieć wrócić do Geralta, bo zrobił jej krzywdę, albo nie wiem, stwierdziła, że ona teraz będzie żyć w naszym świecie, w Łodzi albo w Rzeszowie. Dobra, nieważne. Tak więc wszystkie te zakończenia, jeżeli Redzi bardzo by tego chcieli, mogłyby zbiec się w jakimś jednym konkretnym miejscu, który by sobie założyli. Czy Ciri założyła szkołę Rysia? Będąc cesarzową, mogłaby abdykować. W zakończeniu, w którym ginie, czy też jest uznana za osobę zaginioną, może wrócić, założyć szkołę. Może wcale nie być główną bohaterką, a będzie tylko mentorką dla Wiedźmina, którym będziemy grać, który będzie na przykład należał do tego cechu. Jak do tego wszystkiego doszło? Od razu przypomina się początek Wiedźmina trzy, który większość naszych wyborów z dwójki nie bierze pod uwagę, bo, bo ambasador var Attre wyraźnie posiada wytłumaczenie na każde z zakończeń, czyli dlaczego na przykład nie żyje król Kaedwen. Musi po prostu zginąć, nie ma opcji, żeby przeżył. Tak może się dziać z każdą inną rzeczą. Jeżeli będą wystarczająco kreatywni, to mogą sprawić, żeby jej losy zbiegły się w jakimś konkretnym momencie, który będzie pasował do fabuły.
Kolejną wskazówką, że Ciri będzie albo protagonistką gry, albo się w ogóle w niej pojawi, jest dzień, w którym ogłoszono w ogóle produkcję kolejnego Wiedźmina. Było, był to dwudziesty pierwszego marzec, pierwszy dzień wiosny, a jak wiemy, zwiastunką wiosny jest jaskółka. Chyba nie muszę tego bardziej wyjaśniać. Więc mamy szkołę Rysia. Ale w jakim celu zakłada się wiedźmińskie szkoły? Bo są potwory, a obecnie jest ich coraz mniej. Jak powiedział kiedyś sam Jaskier, wiedźmini sukcesywnie i powoli pozbywają się swojej własnej pracy.
Nie mam pracy, nie mam dziewczyny i ogólnie jak na razie jest do dupy.
Więc skąd potrzeba na kolejną szkołę? Czy doszło do kolejnej koniunkcji sfer? Jak bardzo zmieniła się sytuacja na kontynencie, że jest potrzebna kolejna taka szkoła? Oczywiście istnieje szansa, że będą to wydarzenia jeszcze sprzed sagi. Pomyślałam sobie jednak, że sam fakt istnienia wiedźmińskiego cechu Rysia odrzuca nieco tę opcję, ponieważ o tej szkole nie ma żadnych wzmianek, a nawet Manticora, która znajduje się w odległych krainach w pobliżu pustyni Korat, jest dość dobrze opisana. Nie wiem, jak każdy mógłby tą szkołę przeoczyć na przestrzeni dziejów. Nikt, że nie istniały żadne zapiski, które by dotarły w jakiś sposób do Geralta czy do innych Wiedźminów. Ciężko jest mi w to uwierzyć, ale może będzie to dobrze wytłumaczone. Frasujmy też jeszcze jedno, czyli jacy ci Wiedźmini mogliby być. Bo mamy tak, koty to są szybcy, zwinni, leciutcy. Chciałam powiedzieć Wiedźmini, chociaż to bardziej tacy mordercy, najemnicy, bo podejmowali morderstw na ludziach. Posiadali też kontrowersyjne metody działania. Niedźwiedzie, takie pudziany wśród Wiedźminów, silne chłopy w ciężkich zbrojach, samotnicy, nie akceptujący innych Wiedźminów, wiadomo, żyjący na Skellige, pakujący raczej w siłę, a nie w rozum. Nie no, żartuję, tego nie wiem, ale wiecie, o co mi chodzi. Wilki to Wiedźmini, którzy się do wszystkiego dostosują, przyjmują potiony w postaci wódeczki z piwniczki, są rodzinni, cenią wartości. Oni są najbardziej zbalansowani, posiadają wszystkie dobre cechy z każdej ze szkół.
Młodzieńcy, bycie wiedźminem to nie śmiechy i krotochwile, lecz ciężka praca.
Gryf. Jeśli rzeczywiście Ryś będzie z Koviru i Poviss, to będzie to sąsiedzka szkoła, bo stamtąd właśnie są. Interesują się magią i odkrywaniem. Tacy rycerze, bardzo szlachetni. Żmija, jak nazwa sama wskazuje, lubią używać różnych trucizn, ale też pułapek, co nam Leto pokazuje na dworze Reardonów i jak Wiedźmin dwa pokazał, mieszali się też w intrygi polityczne. Żmija to raczej nieprzypadkowa nazwa. I ostatnia znana nam oficjalna szkoła to Manticora, z Zerrikanii. Oni chyba jako jedyni nosili tarcze i jakieś nietypowe bronie, takie, że każdy inny wiedźmin by pomyślała, po co to wymyślanie, co, po co oni się popisują. Skupiali się też na alchemii, bardziej takiej wzmacniającej ich własne umiejętności niż szkodzącej przeciwnikowi jak żmija. Bronili różnego rodzaju karawan na pustyniach Korat i byli po prostu dobrze przygotowani. Ryś mógłby być nieco podobny do wilka, bo mógłby łączyć najlepsze cechy z wielu szkół i produkować, powiedzmy, najlepszych wiedźminów, jakich nosiła ta ziemia. Do tego potrzebna jest magia, a najwięcej czarodziejów zbiegło właśnie do Koviru.
Dobrze, dobrze.
Kotwicę musimy, musimy wciągnąć i płyniemy. Na razie.
Oprócz tego jeszcze ktoś, kto będzie ich nauczał. Dlatego fanowska wersja zakłada, że szkołę tą po wydarzeniach z Dzikiego Gonu założyli zakochani w sobie Lambert i Keira, co daje nam oba niezbędne elementy, magię i fechtunek, ale też czego się nie wspomina, byli z nimi inni Wiedźmini, Joel, Getan, jak go Geralt nie, nie, nie zaciukał, i Ważka, która jest chyba drugą znaną nam kobietą Wiedźminem i pojawiła się w uniwersum kupę lat temu, jeszcze przed grami komputerowymi, w sensie nie przed wszystkimi grami, ale przed Wiedźminem pierwszym. I teoria ta raczej nie zostanie zaadaptowana, bo oboje mogą przecież zginąć i z tym się nie da kłócić w żaden sposób. Tak jak można się kłócić ze śmiercią Ciri w jednym z zakończeń, tak Lambert i Keira oboje mogą zginąć i nie wiem, jak Redzi mieliby z tego wybrnąć, więc raczej historia tego, tej szkoły byłaby zupełnie inna. Myślę, że w miarę dobrze omówiłam ten koncept. Teraz przenosimy się do miejsca, a zaczniemy od Kovir i Poviss. Tak naprawdę to jest idealne miejsce na historię Wiedźmina Polaris. Polaris, no właśnie, gwiazda północna wskazująca kierunek. Czy to jest jakaś mała podpowiedź? Może... <laughs> Nie wiem, no sami też musicie mieć własny rozum i nie słuchać tylko tego, co ja bredzę, ale to pomyśleć trochę, czy rzeczywiście to kupujecie. Dla mnie osobiście wydaje się to idealnym pomysłem, bo to jest miejsce z przeciekawą historią i samo w sobie wydaje się być bardzo interesujące. Tam jest trudny klimat, chłodno, zimno, nie, klimat niesprzyjający w ogóle ludziom i dlatego panowała tam przez jakiś czas ogromna bieda, a tereny te należały do Redanii, która nie za bardzo się tym wszystkim interesowała, bo wiadomo, nic tam przecież nie było. Zimne morze spotyka się z surowymi górami, czyli zwykłe zadupie. Ale to się zmieniło, a wszystko zaczęło się od króla Redanii Radowida pierwszego Wielkiego, który znużony widokiem swojego brata Trojdena nadał mu Kovir, które było wtedy odległym hrabstwem, które miało być jedynie, wiecie, gdzieś tam na końcu królestwa, niech on tam pojedzie, się tym zajmie i zejdzie mi w końcu z oczu.
Już! Już, cholero! Nie ma cię!
Tak powstał tytuł hrabiego apanażysty Koviru, formalnie wasala, który jednak w praktyce stał się niezależnym władcą. No bo początkowo mało kto się interesował losem Koviru, aż do momentu, gdy odkryto tam oczywiście bogate złoża minerałów. Gdyby w tamtym świecie były Stany Zjednoczone, to tam oni by jechali zaprowadzić pokój. Takie mniej więcej nawiązanie. Szybko przyciągnęło to ludzi żądnych przygód, te, te wszystkie te dobra z ziemi, bogactwa i możliwości. Wojny i konflikty Redanii z lokalnymi władykami tylko wzmocniły Kovir, a hrabstwo stopniowo przekształciło się w potężne królestwo. Tam gdzie pieniądze, tam też rozwój, tak więc Kovir i Poviss połączyły się, przyciągając uczonych, techników i czarodziejów. To tylko napędziło tą całą machinę, bo ich wiedza i umiejętności przyczyniły się do rozwinięcia gospodarki. Wiecie, kto tego pozazdrościł? Oczywiście, że król Redanii, Radowid trzeci Śmiały. No tutaj wiecie, już zaczę- zacierał rączki, mówi kurde, no to, to bym tak jednak przytulił i no nie podobało mu się to, że Jednak to byłe hrabstwo stało się niezależne, tak więc wymyślił sobie podczas konfliktu z Aedirn, żeby nałożyć na nich specjalny podatek wojenny, tak zwaną pontarską dziesięcinę. Ówczesny król Koviru i Poviss, yy, Gedovius, odmówił, twierdząc, że Kovir jest przecież niezależnym królestwem i nic nie dostaną, co doprowadziło do bijatyki, do konfliktu zbrojnego. Redania próbowała zablokować handel Koviru, ale ten opór spotkał się z silną odpowiedzią, bo konflikt zakończył się interwencją zbrojną oraz klęską Redanii i podpisaniem pierwszego traktatu ekseterskiego, który oficjalnie uznał Kovir za niezależne i neutralne królestwo, które jest takim aż do Do teraz. A tak naprawdę Redania przegrała, bo Kovir miał kupę kasy na wynajęcie najemników, jakich tylko chcieli i w jakiej ilości. Temu nie mogła się równać żadna armia. Poza tym wątek Koviru oczywiście przewija się w Wiedźminie trzy, bo istnieje możliwość, że wszyscy czarodzieje z Novigradu, którym się to w ogóle udało, wyjeżdżają tam i byłaby to doskonała kontynuacja tego wątku. Bo to tam, wyobraźcie sobie, to tam zjeżdżają najtęższe umysły magów i uczonych. Tam są bezpieczni i niemałe pieniądze ładowane są w rozwój magii. Znajduje się też tam uniwersytet konkurujący z Oxenfurcką Akademią, mieszczący się w Lan Exeter, zimowej stolicy Koviru. Ja bardzo bym to chciała zobaczyć. Lan Exeter przypomina podobno nieco taką zimową Wenecję z powodu swoich kanałów. Pont Vanis natomiast jest letnią stolicą regionu. Stamtąd pochodzi wiele dóbr, o których się mówi na całym kontynencie.
Gdzie płyniemy na następną wyprawę?
Do Koviru, Pont Vanis albo Lan Exeter, zależy jak wiatr zawieje.
Daleko.
Ale warto, nigdzie nie ma takich bogactw jak na północy.
Tak więc potencjał fabularny tego obszaru jest przeogromny. Kovir i Poviss to nie tylko miasta, ale także rozległe tereny wokół nich. Do tej pory nie wiadomo, co dzieje się za górami w północnej części mapy. Szanowne Państwo, chciałam tylko dodać w trakcie montażu, że został mi podsunięty dosyć fajny pomysł, za co dziękuję. Mianowicie w Magu Renegacie, tej grze, która była o Gwincie i o Alzurze, występował Trum. Był to barbarzyński władca, wódz górskiego królestwa Ogroidów, który władał w pobliżu Jamurlaku, a właściwie to w tamtejszych górach. Jest to przecież na Łukomorzu, bardzo blisko Koviru, więc nie ma żadnych przeszkód, żeby tamtejsze góry, nawet te nad Kovirem, były zamieszkiwane przez ogroidy, które były na tyle inteligentne, żeby stworzyć własną społeczność. Sam Trum był gigantem, ale też nimi dowodził, a także ogrami, cyklopami, trollami i innymi takimi, a przesiadywał na tronie z kości i zaganiał nekery do pracy. Po prostu uwielbiam tą grafikę, bardzo mi się podoba. Tak jak wspominałam, za górami na północy nie wiadomo co jest. Doskonała okazja, żeby wykorzystać to na powstanie takiego królestwa potworów, bo takiego czegoś jeszcze nie było. Wtedy też byłby powód, by mogła powstać kolejna wiedźmińska szkoła, żeby sobie z nimi poradzić. Dziękuję za uwagę, przechodzimy dalej do materiału.
W dodatku fabuła mogłaby rozgrywać się nie tylko w jednym kraju, lecz w wielu, tak jak to ma miejsce w Wiedźminie trzy. Nawet w D L C w Krew i Wino pojawiło się zupełnie odległe królestwo, jakim jest Toussaint. Myślę, że tutaj też Wiedźmini mogliby mm, z czegoś takiego skorzystać i myślę, chyba każdy fan, no ja na pewno chciałabym zobaczyć na własne oczy Nilfgaard, jedną z prowincji nilfgaardzkich, o których się tak wiele mówi.
Moi ściewy, a to w chuj daleko!
Znaną postacią z Koviru jest hrabia Beledal. Nie wiem, co zrobicie z tą informacją, ale proszę. No, w Wiedźminie trzy Dziki Gon często wspomina się o tych krainach, o tym kraju w kontekście dóbr, spokoju. N P C tam często gadają, że właśnie w tamtą stronę będą uciekać, żeby uciec od zgiełku i wojny. Właśnie, wojna. Na pewno zauważyliście, że w każdym jednym Wiedźminie gdzieś w tle przewija się wojna. To jest taki przewodni temat Redów i jak już opowiedziałam wam tak rozległą historię tych krajów, to, to myślę, że tym bardziej jesteście w stanie zrozumieć, dlaczego Redania mogłaby mieć chęć odbicia Koviru. Gra może skończyć się różnie, bo na tronie może zasiąść albo Radowid, albo Dijkstra i obydwoje mają równie dobre powody, by to zrobić. Radowid jest po prostu szalony, żeby nie powiedzieć brzydko.
Radowid jest pierdolnięty.
A Dijkstra ma też pewne powody osobiste, o których mowa w sadze. Kiedy liczył na pomoc Koviru, to miał, no nie lada problem, żeby ją otrzymać. Wszystko rozbijało się o pieniądze. Osobiście uważam, że Ciri nie zostanie główną protagonistką, chociażby ze względu na to, że jest zbyt potężna. Aczkolwiek jeżeli będzie to sequel, to nie znaczy, że wcale jej tam nie będzie. Być może będzie odgrywała jakąś inną rolę.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
Wielu ludzi zapomina też o pewnej legendzie, mianowicie o niszczycielu, czyli miał być to potomek zrodzony z krwi Falki, który zburzy obecny świat, zaś na jego gruzach wybuduje nowy, własny. Podobno jeden z potomków będzie władał połową świata i tutaj można to rozumieć dwojako, bo tak naprawdę połową świata w obecnym rozumieniu może być władanie samym Nilfgaardem. I tutaj wersje są sprzeczne, bo to może być Ciri, jeżeli została rzeczywiście cesarzową, lub też jej syn. Nie wiem, czy informacje w internecie są prawdziwe i dobre, ale tym synem miało być dziecko Ciri i jej ojca Emhyra. Wiem, chore. Teraz tak. Dziecko tego, kto będzie władał połową świata, będzie władać całym światem. Czyli podsumowując, potencjalnie niszczycielem świata może być dziecko Ciri. Czyż nie jest to wspaniały pomysł na fabułę? Jeszcze w połączeniu, powiedzmy, z koniunkcją sfer, to już w ogóle byłoby epickie. W tym wypadku moglibyśmy tworzyć na przykład własnego Wiedźmina, czego zwolennikiem ja wcale nie jestem, bo uważam, że lepiej byłoby dostać już takiego wymuskanego bohatera, tak jak Geralt, czy choćby Arthur Morgan z Red Dead Redemption dwa, który zapadnie nam w pamięć na, na zawsze, albo chociaż na długie lata. Jednym bohaterem, którego też chętnie bym przejęła, bo go bardzo lubię, jest Eskel. Jest to postać jeszcze na tyle enigmatyczna, oczywiście nie w ogóle nie będziemy tutaj mówić o serialu Wiedźmin, bo tam co oni z nim zrobili, to jest świętokradztwo.
Ale wiemy o nim dosyć mało, pochodził z rodziny góralskiej, pamięta jakieś tam przyśpiewki, chociaż samą rodzinę już tak naprawdę zapomniał.
A tak, miałem kontrakt w Lan Exeter. Dość intratny, nie chwaląc się.
W Kovirze potrafią sypnąć złotem. Wiecie, ile tam dają za utopca?
Ten film składał się w dużej mierze z różnego rodzaju domysłów, chociaż ja za każdym razem mówiąc coś starałam się to poprzeć jakimiś faktami, żeby nie rzucać suchych przepowiedni, ja nie jestem żadna itlina. Jednak na pewno będę się cieszyć, jeżeli chociaż jedna rzecz się sprawdzi z tego, co powiedziałam. Tymczasem ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Ten film myślę, że wyszedł dosyć długi. Zachęcam do wspierania. Oczywiście dziękuję też wszystkim wspierającym. Dziękuję, że mnie oglądacie, że ze mną jesteście. Przepraszam, że wrzucam tak rzadko filmy. Będę się starać poprawić, bla bla bla. Życzę Wam miłego dnia oraz miłej nocy i do zobaczenia. Pa!